Dzień dobry, po krótkiej przerwie wracamy do kopanka. Były dwa ciepłe dni. Śnieg poschodził prawie że całkowicie. Także mamy nową miejscówkę, nowe poletka. Zobaczymy, co dadzą. Tak zwane huciska to są. Prawdopodobnie tutaj w średniowieczu jakieś huty były improwizowane. Takie słyszałem historie o tym miejscu. No zobaczymy. Zobaczymy, czy hutnicy, hutnicy coś zostawili po sobie. <laughs> Oby. Oby byli mocno bogaci i gubili dużo pieniędzy. Jesteśmy z rodzinką w terenie i ruszamy z tematem. No, po niemal pół godzinie kopania samych blach mamy pierwszą krągłość. Już ją podejmuję i sprawdzamy, czymże jest. Oj, ale to chyba współcześniak. Oczywiście. <laughs> No coś ostatnio w każdym odcinku zaczynam od współczesnych monet. Zły znak, bardzo zły znak. <laughs> Wlazłem troszkę w las i jest na ścieżce pierwsza krągłość. Znaczy druga już na dzisiaj, ale na ścieżce pierwsza. Fajny piaseczek tu jest. No, u nas to jest naprawdę coś nowego. A czym ty jesteś? Ojejku, nic nie widzę niestety. Hm. Daj się trochę potrzeć. A, jeden halerz. Austro-Węgry, tak.
Jeden halerzyk. O, słonko wyszło nawet. Proszę bardzo. Nie wiem, czy coś widać. No fajnie, fajnie, że w końcu jakaś <laughs> moneta niewspółczesna. Coś się zaczyna odmieniać. Jeden halerzyk. No coś się nam dzisiaj nie darzy na tych huciskach. Wpada teraz coś takiego, jakaś klapka z czegoś. Nic specjalnego. No nic, pójdę szlakiem teraz górskim, może coś ludzie pogubili. Zobaczymy. Tu tylko muszę minąć takie dziadostwo, bo mi będzie piscą. I wpada kolejna krągłość. Raczej, o Jezu. O matko. Ale to z tego <laughs> nie będzie nic totalnie. No niestety, to był jakiś P R L-owski aluminioczek chyba kiedyś. Ale tak spuchlał, że nic z niego nie wyjdzie. Zaś wędruje do góry. <laughs> Jakoś tak ciągnie człowieka. No i teraz na ścieżce wpada monetka. Nie wiem, czy coś z niej będzie po bokach. Nie widać, żeby coś miałoby z niej być. Po tych rantach. A to chyba P R L-ik dwójka będzie. Coś mi się widzi. Nic, spróbuję ją oczyścić. Jeśli to będzie coś wartego uwagi, to na pewno pokażę. A nie ma co pokazywać. O, widać już, że to piątka jest. Teraz się przyjrzałem. pięć groszy czterdzieści dziewięć. No dzisiaj taka słabizna dość konkretna, ale widoki przynajmniej ładne. I tak, zaszliśmy aż tutaj. Patrzcie, jakie piękne widoki za nami. A ja chciałem podziękować wszystkim licytującym aukcję WOŚP, którą ogłosiłem ostatnio. Już pół kafla prawie jest, także jest ponad to, co się spodziewałem. Dzięki serdeczne, że licytujecie, że uczestniczycie w WOŚPie. Jest zajebiście. Suma jest konkretna. O, proszę bardzo. Jakie chmury idą fajne. Zasłużona przerwa w wydobyciu.
Bardzo wskazana, bardzo.
Bardzo wskazana w takich pięknych widoczkach. Sławek, a w tle góry. To jest widok. <laughs> A patrzcie, jaki ktoś ma domek tutaj.
Aż mi ty! Aż mi łezka poszła.
Aż ci łezka poszła. O matko bosko, no. Piękne, piękne widoki. Oj, no nawet dla takich widoczków, jak się nie uda wypad ze znajdkami, to warto ruszyć dupę z chałupy. Proszę bardzo, co tu jest? Tutaj mamy yy, skrzyczne. Tam mamy, Sławek, przesuń się, yy, szyndzielnię. A tam w środku tu, o tu, ciu, ciu, i tam się wjeżdża, tam jest szczyk. <laughs> Piękna, co?
Od sprzęgie, no takie.
Sprzęgiełko jakieś, czy co?
No.
Czy gaz?
Nie no, gaty na manetce, nie?
No tak.
No.
Jedzie właśnie po swoje chyba. No i w tych pięknych okolicznościach przyrody trafia się krągłość. Nareszcie po długiej przerwie. O i proszę. Od razu widzimy, cóż to jest. Ładne dwa halerzyki. Dwa halerzyki z roku tysiąc dziewięćset jedenaście. Jedenasty. Orzełek jak tam? W jakim stanie? No, całkiem znośny. No dzisiaj cudów nie ma niestety. Ale z każdego pola idzie coś wyłuskać. Coś zaczął prąd strzelać. Wleźli my na jakieś trzęsawiska, bagnowiska jeszcze przed końcem. No ale opłaciło się, bo jest krągłość, jest monetka. A jakiś grubasek nawet. Pokaż nosie. Pokaż nosie, proszę bardzo. Ale piękna, fajna. W ładnym stanie. Patrzcie. To jest krajcar. Proszę Państwa. Spróbujemy go troszkę w śniegu wy, wyczochrać. Pozdrawiamy wyczochranych <laughs> z kanału Wyczochrani. O. Pokaż teraz się. Trochę trzeba go osuszyć. O spodenki najlepiej. Najlepsza suszarka. Proszę bardzo. Jaka ładna gęba. I to jest jedyneczka. Tak jest. Jedyneczka standardowo tysiąc osiemset, tak? Tak. Ale fajna znajdka, naprawdę. W przyzwoitym stanie na sam koniec. Fajnie. No, to mamy znajdkę dnia. Póki co. <laughs> No i zaś na trzęsawisku wpada monetka. Naszukałem się jej trochę.
Bo nie było jej widać w tym bagnie. Ale nie wiem jeszcze, co to jest. <laughs> A to jest chyba srebro. Ty, chyba srebro mam! O, to jest na bank srebro. Patrzcie, jaka cienizna. O, myślałem, że krajcar będzie fantem dnia, ale widzę, że chyba się ach, poprawia. Sorry, muszę oczepać. O matko, a co to jest w ogóle? Nie wiem, strasznie objedzona jest dookoła. W środku też za wiele nie widać. Co to jest? Czymże jesteś? <laughs> Ale nie wiem, chyba nie, nie będę jej ocierał o spodnie. Bez przesady. No nic, tu widać napisy. Jest to na bank srebro i szóstkę widzę na końcu. Ciekawe, czy to jest tysiąc sześćset, czy to już jest coś tysiąc, coś tam sześćdziesiąt ileś pewnie. O rany, ale tu chyba widzę jakiegoś orełka. Nie mam pojęcia, zielonego pojęcia, nie wiem, co to może być za moneta. Stare na bank. To jest jakieś stare. O, na koniec, na koniec naprawdę, bo już przy aucie jesteśmy praktycznie. Taka niespodzianka. Jezus, <laughs> zajebioza. Naprawdę coś pięknego. Jest moja. <laughs> Już przy powrocie do auta, autko tam. Jak to tradycja nakazuje, wracając, musi jeszcze coś wpaść, nie? <laughs> Mamy monetkę. Zobaczmy, co to na koniec. To już na pewno ostatnia znajdka, bo już biorę wykrywacz pod pachę i idę do auta. Ale nie wiem jeszcze co... O! Proszę bardzo, tak jak zaczęliśmy dzisiaj, tak też kończymy. Jednym halerzem austro-węgierskim. <laughs> Także w taki słaby dość wypad naprawdę przerodziło się w coś fajnego. Bo przede wszystkim to sreberko, które już się nie mogę doczekać, aż się dowiem, czym ono jest, bo na razie nie wiem i na pewno na podsumowaniu też wam nie podpowiem, czym to jest. Na pewno spróbuję tamto srebro zidentyfikować. A tymczasem halerzyk Austro-Węgry, data nieznana, bo trochę zarościały. Także kończymy, lecę do podsumowania. Kończymy dzisiejszą nierówną walkę. Zaczynało się niekorzystnie dla mnie od dwójeczki. Później był P R L spurchniały, <laughs> czy jak to się tam nazywa, pięć groszy, też P R L, czterdziesty dziewiąty raczej. Zestawik cały halerzyków austro-węgierskich, dwie jedyneczki, jedna dwójka i na sam koniec wpada jeden krajcar tysiąc osiemsetny rok i sreberko. Tylko sreberko nie mam pojęcia jakie. Nie wiem, co to jest, jest dość mocno zjedzone.
Na pewno będę się starał rozszyfrować, co to takiego, a jeśli mi się nie uda, no to oczywiście proszę o pomoc was. Ale mam nadzieję, że, że, że zidentyfikuję to wcześniej przed wrzuceniem filmu i, i opis będzie oczywiście. Dobra, młody, kończymy, nie? Kończymy. Ja też kończę. Trzymajcie się, zostawcie po sobie ślad w postaci subów, lajków i innych rzeczy. Idziemy, hej. O, proszę, jakbyście chcieli wiedzieć, jakie Szwedy to były dranie, to tu macie wszystko napisane. Można se zatrzymać, można se pooglądać. Tu jest legenda, a tu można zobaczyć, jak górole walczyli ze Szwedami.
I tak Szwedy wszystko spalili.
Tu proszę, spolili Szwedy Bielsko w pizdu. W Wilkowicach też spalili tartak. Tu jakieś hopy leżą. O, patrzcie, jaki Szwed wstrętny. No piękne, piękne rękodzieło.
Pięknie, pięknie.
Co to? Jan Kazimierz w Żywcu był. No śliczne, śliczne. Także tu mamy mapę na następne wykopki. <laughs> Pójdziemy tymi.
Będziemy botela.
<laughs> Takie będziemy znajdywać, mówisz?
Ciupagę wezmemy i to.
<laughs> Dobra, dobra. Patrzcie tu, jakie dyby.
Ale ktoś miał łapkę.
Nie, ale to musiał być w ratunku.
To miał na nogę, ty.
Albo na nogę. A to? To są dyby, o.
No. Ty, ja tego nie przyczaił tego.
<laughs> Zaś tu łeb, tu klucz. Ale to jakiś taki niedziałający ten klucz chyba. Aha, bo to zabezpieczenie. Podnieś to! Podnieś, bo wypada. O. No fajne, fajne.